Dzisiaj sytuacja taka, witam Was jeszcze raz, ale film będzie pewnie tego dnia jeden, natomiast nagrywam dwa, trzy, nie wiem. Nie mam gdzie pracować. <laughs> Tyle rzeczy jest tam z tego, że nie mam gdzie pracować, więc będę musiał zrobić pewną rzecz tutaj. Tu jest odbiorca. Żeby nie było, jest to moja drukarka. Tu jest dawca. Żeby nie było, też jest moje. Który to fuzerek jest w idealnej kondycji. A ten sprzęt, który jest mój. A zobaczcie. Łobaczajcie, widzicie? Tu gówno widzicie. Później zobaczycie. Bo może być problem. Zapraszam. Taka sytuacja, taka. <laughs> Zapraszam. Następną turę będę robił z drukarkami do pszoka i czekał na odbiorcę, ale dzisiaj, no co, no trzeba to zrobić, prawda? I teraz tak, wyciągniemy stąd ten laptop, nie wiem co on tutaj sobie robi, leży. Tak na marginesie, bardzo fajny ten sprzęt. Dałem za niego parę złotych. A do serwisu? Rewelacja. Dobra. Jest co prawda praca ostatnio utrudniona, ale można to jakoś ogarnąć. Nie wiem, czy już widzieliście wcześniejszy film. Trochę dmucha, będzie chuchało, bo jest klimatyzacja tu na górze. Bo mi jest za zimno, jest za ciepło. <laughs> Dzisiaj daję ostro, to na dół. Nie wiem tak do końca, czy ten fuser akurat będzie w 100% kopiuj wklej działał, ale tak jest praca tu i ówdzie. Dobra. No dzisiaj tak będzie niestety i tak jest ostatnio. Już w drugim filmie chyba powtarzam, że uczniaka szukam. Może go wykształcę. Kurwa, gdzie to jest? Jest. Może go wykształcę, żeby jakoś mi pomagał. Bo za dużo się tego robi. <clears throat> Albo dobrego fachowca do elektroniki. Ale taki to ma zawsze zajęcie. Pewnie na kilka strzałów ten film pójdzie z uwagi na to, że sami widzicie, że mam ograniczone dzisiaj miejsce. I to tak wygląda. To... Kurde, będzie trzeba bok ściągnąć, żeby ściągnąć zasilanie. Nie jest tak fajnie jak w tych wcześniejszych modelach. Czyli bok będzie musiał być ściągnięty.
Myślę, że będzie to kopiuj wklej tamten fuzer, ale go porównałem zaraz po demontażu. To. Ale że jest duży mróz, to klientów nie ma jakoś milion. Kurwa, no tutaj nie mam narzędzi, będę tak chodził. No ale tu macie pracę z autopsji. No mógłbym to równie dobrze tutaj, ale przed chwilą tu była drukarka, więc jak już zacząłem tam, już nie będę kombinował, bo więcej będzie łażenia niż nagrywania i tej całej roboty. Okej. Tę i tę zdemontujemy. Powinienem mieć czołówkę, żeby tu lepiej widać było. Okej. Okej, dobra. Tutaj by było luźne. Tu nie będzie luźne, dlatego iż aż płaski wkrętach nie chce mi się iść, żeby podważyć, ale może mi to jakoś zejdzie. No ale chyba będzie trzeba iść, bo to jeszcze nie było ściągane, więc nie ma tego lekko jak ściągnąć. 1, 2 i tu powinien być trzeci. Chyba się uda. Zwycięstwo! Dobra, udało się. I tu tę zasilanie i to już będzie mogło iść w krzoki. A że na recykling będę jechał, to zobaczymy, czy to będzie ok. Ten jest w bardzo dobrej kondycji. To urządzenie miało problem elektroniczny. A że mam takie kilka, więc postanowiłem przeznaczyć je na części. Ok. I teraz jeszcze telefon. Przykro mi, nie teraz, bo dzisiaj było wyjątkowo ich wiele. Teraz nie mam czasu. Nie mów do mnie teraz. Nie muszę tego składać, bo po diabła to robię. Ale już mam taki burdel tutaj, że należałoby to jakoś poskładać do kupy. Przepraszam, ale teraz nie będę odbierał. Tę i tę.
I tę. I tę. Dobrze. I tę białą. A where is ona? Nie jestem nauczony to na froncie robić. Frontmanem dzisiaj jestem. Ostatnio jak zakupywałem, tego czegoś nie było i drukarka od razu zgłasza błąd. Czy wiecie, czy nie wiecie? Tak na pałę to zrobiłem, na pałę nagrywam, bo ja nie wiem tak na dobrą sprawę, czy to będzie działać. I od sprzęt ten po złodziejstwie tego, bo to jest oryginalny bębenek, do pszoka spierdalasz dzisiaj. I o. I teraz będziemy musieli sobie zapożyczyć. Stąd. W dupleksie wygląda bardzo ładnie. Tak. Flaga tu będzie. Flaga z gaga jest. I będziemy zaraz kminić. Chyba to się uda doskonale. To sobie porównamy fuzery. Tę, może zaraz bębna się pozbędziemy, bo nowy jest, ale tak pięknie na niego świeci, że po paru minutach zblednie. I jest. Tutaj. Ok. Zróbmy tak, bo szkoda mi naprawdę tego drumka w oryginale. A on sobie tu będzie pięknie chodził. Więc uzupełnimy tylko w toner. No, wygląda na wszystko, że idealnie to będzie pasować. Jeżeli chodzi o fuzerek. Tak zerkam, czy ktoś po prostu nie zmierza po schodach. Jedna świeczka się pali w intencji, a są trzy gnoty. Zobaczcie. Dwie intencje dzisiaj nie zgłosiłem, ale na zapas nie ma co, nie? <laughs> A jaka to intencja? Zostawię dla siebie. Że mi palec odrósł? Ten palec niby jest niepotrzebny, a jednak jest potrzebny. Nie wiem, czy się będzie kiedykolwiek zginał dobrze, bo to, co jest tam w środku, to o tu w środku, ta kulka tam taka jest, nie wiem, jak to się fachowo nazywa, upierdolona jest w połowie, wydziobało ją i wypadła. Docent mówił, że to się nie zrośnie, nie urośnie z powrotem, no bo niby skąd. I może się okazać, że ten palec, grzebalec, <laughs> nie za bardzo będzie sprawny. Muszę iść do ubezpieczalni i im powiedzieć, że wiszą mi kasę za palca. To może sobie rama za niego kupię. Taką mam polisę, kurwa. Na pewno. Dobrze. Gdyby to spinka była, to już byśmy mogli go wydobyć, ale nie, no nie ma spinki. Jestem ciekawy, co tu się odwaliło, że on tak się przesmażył. No nie wiem. Czy jest jakiś problem z temperaturą? Może być. I równie dobrze się okaże, że zepsuje. <clears throat> Drugi fuzerek. Najwyżej będziecie mieli fajny film. Jak to Arek zjebał. Niektórzy będą się cieszyć, niektórzy śmiać. Najważniejsze, żebyście się mieli co robić. O nie, to muszę iść po wkrętach płaskich. Paznokcie połamie. To. Dzisiaj jest piątek, jak to nagrywam. Jeszcze muszę auto przeprowadzić i bar rzutów zrobić. Tak czekam, aż się trochę ściemni. Napiszcie mi w komentarzu, potrzebuję ucznia jakiegoś do biegania. Gdzie się dowiedzieć, czy to tak na pałę do urzędu iść, czy co? Uczyń dostanie czopkę z uczyń. Czyżby to już? No, pękło mi. Czemu? To jest elastyczne? Tu pękło. Obudowę mam, bo mam tych drukarek, zobaczcie. Tu w innym kolorze. A tam jest jeszcze taka w takim samym kolorze.
To jest bardzo elastyczne. A czemu pękło? Czy było podważane wcześniej? I mamy ów fuser. To jest ten z tym, zobaczcie, tutaj, widzicie dobrze, czy nie widzicie dobrze? Usmalony docisk. Co tu się kurwa stało? Z drugiej strony też? Nie, z drugiej strony to nie, odciśnięto tego. I tutaj mamy ten, co wyciągnęliśmy wcześniej, przed momentem. I to jest ten. Teraz go można porównać w ten deseń. Pięknie. Ten pójdzie w krzoki, do pszoka, łącznie z drukarką, a ten pójdzie w urządzenie. I zaraz zrobimy check, ale to już go zabierzemy tam do tyłu. W środku wygląda bardzo fajnie. A, zobaczcie, co tutaj znalazłem. Tajemnicze rzeczy. Czyżby tu wpadło jakieś ciało obce? Nie, tutaj coś było nie tak. O kurwa, skopcone. Coś się przykleiło. No nie wiem, nie będziemy teraz gdybać, co tu się odwaliło. Dobra. Te z dużymi łapkami były tutaj. Dzisiaj miałem się hotem zająć, ale film o hocie będzie tomorrow. Bo ja dzisiaj nie dam rady, a już jest dość późna popołudniowa pora, a trzeba pobiegać trochę z kartonami. Dobra. My to na razie zostawimy w tą stronę. Tutaj.
W ten deseń. Kurwa, i teraz mi to cholerstwo przeszkadza. I patyk na palcu. Okulary. Chłopie stary. Bo nic nie widzę. Widzę za mgłą. Już mówiłem to dzisiaj na innym filmie, którym jeszcze nie skończyłem, więc może ten będzie szybciej. Ile fajnych skarbów znalazłem, sprzątając na magazynie. Ja przez 10 lat tego nie wyrzucałem, czy może nawet dłużej. Gdzie dłużej? Może być. Niektóre rzeczy od 15 lat tam leżą. Stara kasa fiskalna jeszcze leży, znalazłem po cholerę. Ona już nie ma obowiązku, żebym ją trzymał. Bo ma lat... Z 2006 roku jest. <laughs> To już jest stara. To 20. Dobra. Żeby to na szybko sprawdzić, to byśmy musieli to złożyć. Ta drukarka bardzo fajne tonery obsługuje o sygnaturze TN2220 lub 2010 o mniejszej pojemności. One są bardzo tanie i trwałe i te urządzenia były mocne. Dzisiaj sprzedałem taką drukarkę klientowi, bo przyszedł po toner, niestety nie miałem go. Skończyły mi się 1610 ml i gdzieś nie było, żebym zamówił, to sprzedałem mu za 250 wielofunkcyjną broderka. Wziął fakturę na przelew i poszedł. Także systematycznie te drukarki, widzicie, stąd znikają, a ta dołączy, jeżeli się to uda zrobić do nich i będzie kolejna. Tą, co film nagrywałem, jeszcze nie skończyłem, ale wezmę się, jak tylko znajdę chwilę. I tu gdzieś flaga. O, dobra. Dobra. To idzie tak. Na pewno jest mniej zmęczona niż ta, od której pobierałem organy.
Pewnie language będzie niemiecki, ale najbardziej to chodzi o start, o nic więcej. Dupleksik niezmęczony, jak na załączonym obrazku. Tę i tę zabieramy. Tę nie zakładamy, bo nie wiem, co z tego będzie. I tutaj miejsce mamy, więc sobie to ogarniemy. Fusery tu, tu i chwila, moment. To ją uruchomimy i będzie ta wiedziała, czy w ogóle to działa. A jak nie, to będziecie wiedzieli, jak to robić na przyszłość. To jest od tego starego do wora i karton do jeziora. Gdzieś był papier. Jeszcze po niemiecki. <laughs> Śmieć, śmieć, śmieć. Tam to później. I idziemy. Ok. Pstryk. Aha, toner. Toner trzeba wziąć świeży. Chyba że nie. Wiecie, co zrobimy? Świeży zawsze zdążę wziąć. Ale tutaj mam toner 2220. Jest. Nie biorę świeżego, bo może się okazać różnie. A jak wezmę świeży, to go wypierdolę zaraz i tyle będzie. Jest to fajny sprzęt, bo ona posiada, słuchajcie, lana, duplex i tani toner, więc bite, znowu będzie pite, to też dzisiaj będę musiał zabrać stąd. Kurwa, nie wyjdę. Żeby nie kombinować za dużo, bo language'a mogę nie znaleźć w generalu. Tak na szybko zobaczymy, ale... Moment, moment, moment. Display Spreche to było napisane? Kto widział? Jest. Było napisane szybko. Tu powinien być polski. Jest akceptacja, jest język polski. Ok. Menu. Sprawdźmy sobie specyfikację aparatu i licznik stron. 18 tysięcy. Mało nie jest. Menu. Ustawienia. Kurde. Nie potrafię znaleźć.
Trwałość bębna licznych stron. No dobra, niech wydrukuje chociaż to. Pobrał papier, wychodzi, nie zacina i jest. Jakość jest mało istotna, a jednak istotna. Bęben toner jest z tamtej maszyny, pokazuje nam 1/3. Ok, wciśnij start. Trochę zapróżenia w 18 tysięcy stron, nie zacina, jest maszyna. Ok. Będzie do sprzedania za 250 zł. Albo za 300, bo trochę lepszy sprzęt, nie? Strzelajcie ceny w komentarzu. Dziękuję za atencję, Printur Sklep. To była reklama i udało się zrobić coś dzisiaj pożytecznego. Bo ostatnio jak film nagrywałem, to kurwa nic się nie udawało. <laughs> Dziękuję, dzięki, cześć.